Hejka, dzisiaj chcę Was po prostu poinformować, że po prostu będzie przerwa na kanale. Nie będę na razie jakby nic nagrywać, oprócz może, może będę po prostu montować filmiki, które mam na telefonie do zmontowania i wysłania, to wtedy je wysy- wyślę, e, ale nie będę jakichś nowych filmów robiła. E, No, po prostu, bo jakoś nie mam chęci teraz nic nagrywać. Y, Kto wie y, dlaczego, to, to wie, nie pytajcie się dlaczego, Y, ale później wrócę, możliwe, raczej na pewno, więc się nie martwcie. Mm, No i po prostu chciałam wam to powiedzieć. No i, no i to ogólnie tyle jest. Ym, Ja po prostu w takim razie no nie mogę nagrywać, ym, więc do zobaczenia po przerwie. Pa!